Siema widzowie. Dzisiaj nagrywam kolejny odcinek z Flee The Facility, tylko z podróbki. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Jeszcze pomacham tylko, że ja robię cięcie. Okej, nie jestem bisem. Też nie ma nic. Może tutaj coś będzie. Dawaj to, dawaj, dawaj. Na górę. Jest chyba komputer, czy nie ma? Nie ma. Widziałem kogoś. To jest w ogóle komputer, to se zrobię. Tak se chyba pogramy dwie rundy. Jak zawsze. O nie słyszałem go. Czemu go tak ciągle co chwilę słyszę, a co chwilę nie? Także chyba link do tej gry będzie w opisie. Albo nie, nie będzie. Bo ja nie umiem kopiować strony Robloxa. Okej. Zrobiłem błędu. Jestem bardzo ostrożny. Jesus Christ. Okej, jeden komputer zrobiony. Czemu tego goniącego gościa dalej słyszę? On uderzył 3 razy. Nie no, dalej go słyszę. Gdzie on tam poluje? Nie no, ale raczej bym nie chciał wiedzieć w ogóle. To jest zrobiony komputer. A to chyba... <clears throat> A tu też jest zrobiony. Ale fajnie, tylko jeden komputer został. Jeszcze to w ogóle ten goniący nikogo nie złapał.
Tutaj będzie komputer? Nie, nie ma komputera. A tutaj nie ma wyjścia chyba. Nie, nie ma wyjścia, ale za to tamten gościu został złapany i muszę go uratować. Kolejny. Nie no, zamykam drzwi. No jak? Ten cheater. On mnie złapał z kilometra. Już pewnie mnie złapie. Złapał mnie. To jaki kamper. Dobra, nie kampi. Nie no, dalej go słyszę. On chyba tu kampi. To kurde sobie mogę kupić nowy tego. Confirm. Inventory. To wybierz? No i mam wszystko normalnie kupione. W sensie najdroższe wszystko mam, bo tutaj się nie kupuje jakichś crate'ów. W sensie skrzynek. Nie kupuję młoty. Nie wiem, może chyba raczej pogramy z trzy rundy. W ogóle Hangout tutaj jest zablokowany. Nie no, wszyscy wyszli. Nie no, nie chcę robić pięciominutowego odcinka. No waiting for more players będzie. Nie no, po prostu zrobię cięcie i pójdziemy do innego serwera. The fastest boy? O fast time here. O fastest boy? O fastest boy? Ale ona biegnie szybko. Dobra. Dobra, on to chyba zrobi.
Będzie dla niego win. Gdzie ta baba jest? Na górze. Tutaj na środku. To on jest dalej od niej. Fight and exit. Ja chcę zobaczyć jej tego. No to my mamy takie same. Dobra, otwiera. No już uciekł. No uciekaj. On jeszcze skacze, ale ona tam nie pójdzie. XD, gdyby ten typ znalazł obok siebie jeszcze jeden komputer i by go zrobił w czasie, kiedy nie ma tej baby. A jednak znalazł komputer. I se teraz go robi. Ona jest przy tym wyjściu. A ten se chilluje i se robi. To jest w ogóle dłuższa muzyka od tego. I tego goniącego. Zrobił źle. No tam idzie? No idzie. On chyba idzie do exitu teraz. I se ucieknie. Tak idzie. Dobra, to wy nie będziecie czekać tego, i nie będziecie widzieć, jak ja po prostu spektatuję, po prostu zrobię cięcie. To ale beka z tej dziew chyba laguje. Ale ten typ mi wysłał friend requesta i go zaakceptowałem. O nie, złapała go. A on się uwolni. No i używa speeda jeszcze. Jeszcze zlagowała się chyba. Nie, ucieknij. No już ucieknie. Kim będę? Jestem survivorem.
Jest tu komputer akurat. Dobra, rób ten komputer. No fuck. Ona mnie znów, co ona robi? Ona mnie po prostu zostawiła? Lol. <clears throat> Nie wiem, co tu się dzieje. Okej, teraz robimy se komputer. To ten gościu wzywa na pomoc. Tam jest komputer? Jest. To ja tutaj robię. Ona tutaj przyjdzie? Nie, chyba nie. No szybciej to rób. No nie, no jeszcze mam 15 baterii. Czekajcie. A mogę jeszcze raz zrobić hak? Nie, nie mogę. Co? Nie pytam. Ja idę tam.
To ona nam pomaga? Co? Nie, ja nie rozumiem nic. No czemu mnie uderzyłaś? A, bo ona idzie mnie prowadzić. No to cool. Nie muszę się przynajmniej ruszać. W sensie, jak ona nas nie bije, ja w ogóle ją nie zapytałem o team, to super. Ja ją zaproszę dodatkowo do znajomych. Zaakceptuję? Dobra już. To zrobię, jak chcę. Zamyka mnie jeszcze. Dawaj, rób to szybciej. Jestem obok słoika, jestem obok komputera. No se tam pójdzie. Złapała kogoś? Dobra, niech nie łapie. Dobra, nie do słoika, na szczęście. Szybko do escape'u. To jest najlepsza rozrywka, jaką miałem. Napiszę do niego, bo on coś chce. Dobra, czekajcie. A więc dziękuję wam za oglądanie, bardzo mi było miło. I chyba na razie. No, jeszcze zostawcie suba.